Przygotowania rozpoczęliśmy 14 stycznia na boiskach Sarmacji, na którym będziemy trenować do pierwszego meczu ligowego. W okresie przygotowawczym zaplanowane jest 7 sparingów. Gdzieś to jest tak ułożone, że na początku są troszkę słabsi przeciwnicy. Przed rundą już chcemy się zmierzyć z drużynami, które są czołowymi w swojej lidze. Jeżeli chodzi o kadrę, no, cały czas są zawodnicy testowani, gdzieś rozmawiamy z innymi klubami. Na pewno chcemy sobie troszeczkę przewietrzyć szatnię, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Nie, w przerwie zimowej jest to ciężkie do zrealizowania, ale tutaj prezes i z Krzyśkiem Dudzińskim działają prężnie i staramy się gdzieś tutaj to połapać. Najgorszym problemem jest to, że wypadają mi z kadry najbardziej doświadczeni zawodnicy. I tu jest gdzieś tam ten problem i ciężko jest teraz w przerwie zimowej takich doświadczonych zawodników uzupełnić kadrę tymi doświadczonymi zawodnikami. Jeżeli chodzi o plan na tą rundę, to jest na pewno za wszelką cenę utrzymanie się, bo jest tutaj w klubie atmosfera i środowisko, ludzie, którzy tu współpracują i żeby tu na pewno była silna liga okręgowa, a nie tylko żebyśmy walczyli o utrzymanie.
Brawo, poradzi!